Dzisiaj zapraszam Was na odcinek z Kaźmierza.
Kaźmierz to wieś leżąca około trzydziestu kilometrów od Poznania, z ludnością wynoszącą nieco ponad cztery tysiące mieszkańców. Pierwsze wzmianki o tej miejscowości pod nazwą Kazimierz pochodzą z tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego ósmego roku. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym czwartym roku Kaźmierz został spalony przez ówczesnego kasztelana poznańskiego Domarada z Pierzchna. W latach tysiąc czterysta pięćdziesiąt osiem do tysiąc osiemset dwadzieścia pięć Kaźmierz posiadał prawo miejskie, jednak jako miasto wspominany był już w tysiąc trzysta osiemdziesiątym czwartym roku. W średniowieczu, wtedy jeszcze jako miasto, Kaźmierz słynął z przemysłu tkackiego. Wieś jest położona nad rzeką Samą. Istnieje również teoria, według której w jedenastym wieku to właśnie tutaj zostało zamordowanych pięciu katolickich pustelników, a wśród nich znajdowało się trzech Polaków, Izaak, Mateusz i Krystian. I oni zostali również pierwszymi pochodzącymi z Polski świętymi Kościoła katolickiego. Centrum wsi i pozostałością po miejskiej zabudowie jest czworoboczny rynek posiadający parterową zabudowę. Znajduje się na nim również budynek, który jest uznawany za dawny ratusz. Jednym z zabytkowych budynków jest również tak zwana Stara Szkoła, zbudowana przez Niemców w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Jednak nie była to pierwsza otwarta w Kaźmierzu szkoła, bo ta została już otwarta w tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym roku. Jednym z najważniejszych zabytków Kaźmierza jest kościół Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Jest to późnogotycka świątynia ufundowana w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym czwartym roku przez Jana Świdwę Szamotulskiego. Kościół ten zastąpił drewniany kościół wzniesiony w tym miejscu przed rokiem tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym ósmym. Kościół był również dwukrotnie rozbudowywany, po raz pierwszy w tysiąc pięćset piętnastym roku, kiedy dobudowana została kaplica Świętej Anny, oraz w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, kiedy została zbudowana kaplica grobowa rodziny Skrzydlewskich. Wewnątrz zab-, znajduje się zabytkowy obraz przedstawiający świętą Annę Samotrzeć i rzeźba Matki Bożej z Dzieciątkiem z początku szesnastego wieku.
Istnieje również legenda, według której do jego budowy użyto cegieł pozostałych z budowy kościoła kolegiackiego w Szamotułach, a te były podawane z rąk do rąk przez ludzi ustawionych w szeregu między miejscowościami. Natomiast na lokalnym cmentarzu znajdziemy zabytkową figurę świętego Jana Nepomucena, która została zbudowana w pierwszej połowie osiemnastego wieku, jeszcze zanim w tym miejscu powstał cmentarz. Istotnym miejscem w Kaźmierzu jest również pałac rodziny von Sachsen-Coburg-Gotha. Jest to neogotycki pałac z połowy dziewiętnastego wieku, wykonany w stylu romantycznym. Wokół niego znajduje się park krajobrazowy. Jeszcze do niedawna mieściła się w nim szkoła podstawowa, a obecnie mieści się tutaj siedziba Gminnego Ośrodka Kultury. W Kaźmierzu, podobnie jak w wielu innych mniejszych miejscowościach w Polsce, funkcjonowała również kolej. Tutejszy dworzec został zbudowany w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku i został zamknięty dla ruchu pasażerskiego pod koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Znajdowały się na nim dwa perony, a Kaźmierz znajdował się na trasie linii kolejowej Poznań-Międzychód. Na terenie wsi działa również fabryka firmy Hochland, znanej z produkcji serów, a zaraz przy niej znajduje się również sklep firmowy.
Czy moim zdaniem warto odwiedzić Kaźmierz? Moim zdaniem tak. Jest tu zabudowa nieco miejska. Jest trochę zabytków, nie jest daleko od Poznania. Jeśli jedziecie na Szamotuły z Poznania, możecie też tutaj zajechać, zobaczyć ciekawe miejsca. Też ładna przyroda, przy, przy mm, pałacu jest fajne jeziorko. Sam pałac też jest dosyć ładny. Także no, jeśli macie chwilę na zwiedzanie, to zapraszam do Kaźmierza. Dziękuję, do zobaczenia w następnym odcinku. Zostawcie komentarz, łapkę w górę, dzwoneczek. Na razie.